Rodzina 33. Tydzień drugi. Przymierze. Relacja między małżonkami. Aby się tak zespolili w jedno. Z Ewangelii Świętego Jana. Dzień piąty. Matka pięknej miłości. Skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Z Ewangelii Świętego Łukasza. Zaproszenie Maryi do swojego małżeństwa. Rodzinny wieczernik z Maryją. Rozważanie dnia. Skądże mi to? Mówi się, że cud w Kanie Galilejskiej jest pierwszym konkretnym przypadkiem, kiedy Maryja służy małżonkom. Nie jest to jednak prawdą. Pierwszy raz Maryja służy małżeństwu, kiedy przychodzi do świętej Elżbiety. Mało tego, jest to pierwsze, co Maryja robi po zwiastowaniu. Rusza sama w długą i ciężką drogę, aby przez 3 miesiące każdego dnia służyć małżeństwu i rodzinie świętego Zachariasza i świętej Elżbiety. To bardzo ważne wydarzenie i znak, który pokazuje, że od samego początku misja Maryi jest nierozerwalnie związana ze służbą małżeństwu i rodzinie. To, co Maryja uczyniła względem Zachariasza i Elżbiety, chce też uczynić wobec każdego z małżeństw. Chce im służyć na co dzień, również w najzwyklejszych i najprostszych sprawach. Czyż to nie cudowne? Jakże długą drogę musi czasami odbyć Maryja, aby dotrzeć do nas i zamieszkać w naszym domu. Czyż uświadamiając sobie tę wielką łaskę, nie zechcemy zawołać jak święta Elżbieta: skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Czyż moglibyśmy nie otworzyć jej drzwi naszych domów i naszych serc? W jaki sposób zaprosić Maryję do naszego życia i do naszego domu? Pierwszym, co mogę zrobić, jest poświęcenie mojej rodziny niepokalanemu sercu Maryi. Jest to zaproszenie do tego, aby Maryja zamieszkała w naszym domu. Kluczowe jest wypełnienie w rodzinach najczęstszego i podstawowego wezwania Matki Bożej do codziennej rodzinnej modlitwy różańcowej. Taka modlitwa to rodzinny wieczernik z Maryją, podczas którego w obecności naszej niebieskiej Mamy przyzywamy Ducha Świętego, rozważamy Ewangelię Jezusa oraz wstawiamy się za naszymi braćmi i siostrami. Codzienny różańcowy wieczernik z Maryją to potężny środek ocalenia na trudne czasy, w których żyjemy. Różaniec jest naszą arką ocalenia. Z codziennej modlitwy rodzić się będą te same owoce i ta sama miłość, która panowała w domu świętej rodziny w Nazarecie.
Światło Słowa Bożego. Zwróćmy uwagę, że cały różaniec jest przeniknięty Słowem Bożym. Powtarzamy w nim słowa, które są słowami Boga. Treść tajemnic to z kolei konkretne sceny z życia i nauczania Jezusa. Dlatego słusznie nazywa się różaniec streszczeniem Ewangelii. Odmawiając codziennie różaniec, wprowadzamy każdego dnia w nasze życie Słowo Boże. Lektura duchowa. Z książki świętego Ludwika Grignion de Montfort Prawdziwy sekret Różańca Świętego. Znalazłeś się w biedzie grzechu. Wezwij Bożą Matkę, powiedz jej Ave, co znaczy pozdrawiam Cię z bardzo głębokim szacunkiem, Ciebie, która jesteś bez grzechu i jego skutków. Ona uwolni Cię od zła Twoich grzechów. Znalazłeś się w ciemnościach niewiedzy albo błędu. Przyjdź do Maryi i powiedz jej Ave Maria, co znaczy oświeć mnie promieniami słońca sprawiedliwości, a ona podzieli się z Tobą swoim światłem. Zszedłeś z drogi prowadzącej do nieba? Wezwij Maryję, której imię oznacza gwiazdę morza i gwiazdę polarną. Ona steruje naszą żeglugą po tym świecie. Zaprowadzi cię do portu wiecznej szczęśliwości. Jesteś przygnieciony strapieniem. Zwróć się do Maryi, której imię oznacza gorzkie morze, które na tym świecie zostało napełnione goryczą, a obecnie w niebie jest morzem czystych słodyczy. Ona przemieni twój smutek w radość i pocieszy cię w twoim zmartwieniu. Straciłeś łaskę. Uczcij obfitość łaski, jakimi Bóg obdarzył Matkę Bożą i powiedz jej: jesteś pełna łaski i napełniona wszelkimi darami Ducha Świętego, a ona podzieli się z tobą swoimi łaskami. Czujesz się samotny, pozbawiony opieki Bożej? Zwróć się do Maryi i powiedz jej: Pan jest z tobą. Jest On zaś szlachetniej i głębiej niż w sprawiedliwych i świętych, ponieważ stanowisz z Nim jedno. On twoim synem, Jego ciało to twoje ciało. Jesteś z Panem przez doskonałe podobieństwo i wzajemną miłość, boś ty Jego matką. Powiedz jej wreszcie: Najświętsza Trójca, której jesteś cenną świątynią, jest z tobą, a ona odda cię ponownie w opiekę i ochronę Boga. Czujesz się, jakbyś był przeklęty przez Boga? Powiedz: błogosławiona jesteś ponad wszystkie niewiasty, ze wszystkich narodów, ze względu na swoją czystość i płodność. Ty, która zmieniłaś Boże przekleństwo w błogosławieństwo, ona ci pobłogosławi.
Odczuwasz głód chleba łaski i chleba życia. Zbliż się do tej, co nosiła chleb żywy, jaki zstąpił z nieba, i powiedz jej: błogosławiony jest owoc Twojego żywota, który poczęłaś bez żadnego umniejszenia dla swego dziewictwa. Nosiłaś bez goryczy i urodziłaś bez bólu. Niech będzie błogosławiony Jezus, który odkupił świat zniewolony, uzdrowił świat chory, wskrzesił człowieka umarłego, przyprowadził człowieka wygnanego, usprawiedliwił człowieka zbrodniarza, ocalił człowieka potępionego. Z pewnością Twoja dusza zostanie nasycona chlebem łaski w tym życiu i chwały wiecznej w przyszłym. Amen. Pytania do dialogu małżeńskiego. Pytanie pierwsze. Na czym polega moje piękno jako kobiety? Do męża, na czym Twoim zdaniem polega piękno Twojej żony? Pytanie drugie. Kiedy czuję się doceniona jako żona? Dla męża, jak myślisz, w jakich sytuacjach żona czuje się przez ciebie doceniona? Pytanie trzecie. Jakie cechy sprawiły, że mój mąż się we mnie zakochał kiedyś i kocha mnie dziś? Do męża, jakie cechy sprawiły, że zakochałeś się w swojej żonie? Zadanie dnia. Zjedzcie wyjątkową kolację w domu. Jeśli macie taką możliwość, wyjdźcie do restauracji. Refleksje i świadectwa małżonków. Mateusz. W dniu ślubu po zawarciu sakramentu przed obrazem Matki Bożej Nieustającej Pomocy zawierzyliśmy nasze małżeństwo Maryi, prosząc o potrzebne łaski, o wstawiennictwo oraz o jej opiekę nad nami. Mamy takie doświadczenie związane z tajemnicą Kany Galilejskiej, że kiedy zabraknie nam wzajemnej miłości, Maryja będzie się wstawiać za nami i uprosi Jezusa, aby przemienił naszą wodę, czyli naszą niemoc, w wino miłości. Łukasz i Agnieszka. Mówi Agnieszka. Kiedy myślę o Maryi, wyobrażam sobie kogoś, kto stwarza w domu taką przestrzeń, w której chce się być. Troszczy się o takie drobne rzeczy, że jeśli na przykład przyszłabym do niej w odwiedziny, to miałabym co zjeść, dobrze bym się czuła, a jeśli byłabym zmęczona, to przy niej mogłabym sobie odpocząć. Porozmawiałaby ze mną życzliwie. Byłaby otwarta na mnie i ciekawa tego, z czym do niej przyszłam. Cała zasłuchana. Nie widać jej, ona nie wysuwa się na pierwszy plan, tylko oddaje siebie temu, kto do niej przychodzi. Tak to sobie wyobrażam. Mówi Łukasz.
Jeśli Maryja była najpiękniejszą małżonką, to znaczy, że najpiękniej wchodziła w relacje i najpiękniej dbała o to, żeby te relacje były dobre. Niesamowity jest fakt, że ona, kiedy była w ciąży nie ze swoim mężem, nie zasypywała go wyjaśnieniami i tłumaczeniem. To przecież normalne, że kobieta ma potrzebę powiedzenia, opowiedzenia, wyrzucenia z siebie wszystkiego. Słuchaj, to nie było tak, przecież znasz mnie, prawda? Ja bym tego nie zrobiła nigdy, wierzysz mi? Nie, ona tego nie robiła. Ona dała przestrzeń Józefowi, żeby w relacji z Bogiem dowiedział się, jak to rzeczywiście było. To było bardzo odważne z jej strony, że nie wyrzuca z siebie wszystkiego, co w niej jest, tylko po prostu daje tę przestrzeń Bogu, żeby w relacji z Nim Józef dowiedział się tego, co się tak naprawdę stało. Świat nam chce wrzucić do głów i do serc, że kobieta, która siedzi w domu, to kura domowa, której głównym zadaniem jest wypełnianie różnego rodzaju obowiązków. Tymczasem ta kobieta jest tą, która troszczy się o najważniejszy obszar naszego życia, o relacje. Mówi Agnieszka. Osobiście wolę określenie kapłanka ogniska domowego. To jest piękne i oddaje istotę tego, o czym mówimy. Jeśli w naszym domu płonie to ognisko domowe, to w takim miejscu chce się być. To jest dom, do którego będą chcieli przychodzić inni. To jest później niezwykle miłe, kiedy się usłyszy, że dobrze jest być u was w domu. Dobrze, kiedy pozwalamy ludziom doświadczyć, że w naszym domu ważny jest drugi człowiek. Tego uczy nas Maryja. Jak to w praktyce przełożyć na codzienność? Ćwiczenia duchowe. Oto propozycje prostych duchowych praktyk. Pomyślcie, czy nie chcielibyście uroczyście zawierzyć swojego małżeństwa i swojej rodziny Maryi. Oczywiście można to zrobić swoimi słowami. Jeśli jednak chcielibyście skorzystać z gotowej modlitwy, znajdziecie w internecie wiele propozycji. Znakiem przyjęcia Maryi do swojego życia jest wypełnienie jej podstawowego wezwania do codziennego odmawiania różańca. Spróbujcie zbierać się codziennie, aby razem odmówić różaniec. Niech to będzie wasz rodzinny wieczernik z Maryją. Być może będzie dla was pomocą połączenie się w różańcu z osobami, które każdego dnia łączą się przez internet dla wspólnej modlitwy. Codziennie o 20:30 można się połączyć z modlącymi się na kanale Teobańkologia, o 21:20 można się modlić z misjonarzami Świętej Rodziny na kanale YouTube Różaniec Bez Granic i o 22:00 na kanale Różaniec Bez Granic na Facebooku. Wspólna modlitwa męża i żony. Boże Ojcze, Ty sam posłałeś do Maryi anioła ze słowami: Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą.
Spraw prosimy, aby te słowa płynęły każdego dnia do Maryi z naszych serc. Daj nam łaskę małżeńskiej i rodzinnej modlitwy Różańcem Świętym. Uczyń z naszego domu wieczernik, w którym razem z Maryją będziemy przyzywać Twojego Świętego Ducha. Amen. Na koniec zabierz słowo. Weź ze sobą to jedno zdanie, które Bóg wypowiedział do ciebie. Rozważaj je w sercu i powtarzaj wielokrotnie, aż do następnego rozważania, aby wniknęło jak najgłębiej do twojej duszy. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.